Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale gametoon w programie Stream Nation, w którym gramy w LEGO 2K Drive i musimy zdobyć 20 poziom, aby uzyskać rangę A, która pomoże nam rywalizować o kolejne flagi w drodze po trzeci wyścig Wielkiego Klocka. Robimy teraz dodatkowe zadania, które są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Zapraszam na LEGO 2K Drive. No jeszcze troszkę brakuje, ale tu jest kolejny taki questik, żądło tęsknoty. No to jedziemy, jedziemy, bo to może być bardzo ciekawe. Każde jest inne, urozmaicone. Wyścigi też są super, ale jeśli mamy możliwość zrobienia teraz jakichś ciekawych zadań, to jak najbardziej. Jak najbardziej. I zobaczmy.
Przepraszam.
Dzień dobry. Pustynny Paweł. Och, bida mi. Smutek rozdziera mi serce. Moja kochana towarzyszka, skorpionka, albinoska, żądełka uciekła. Błagam, pomóż mi ją znaleźć, bo serce rozpadnie mi się na kawałki. Pięknie ci dziękuję. Ostatni raz widziałem żądełkę, jak wspinała się dzielnie na mały sadek.
Hurra!
Dobrze, dobrze, czyli gdzieś tam. Ale to nie ma też limitu czasowego. O, zadania są fajne, zadania są fajne. Możemy robić najpierw wszystkie w całej naszej krainie. A jeszcze tutaj jakieś skorpiony mnie dopadły. Tutaj też. Agresywne skorpiony. Może gdzieś wyżej. Wow, wow. Nie ma lekko. Czyli tu po prostu musimy je omijać jednym skokiem. Ale mnie zbywa. Ale mnie zbywa. Czyli tam. Tam wysoko musi być. Ajajaj, a to nie jest ona? Tutaj nie podskoczymy chyba. Dobrze, trzeba będzie jeszcze raz. Żądełka czeka. Trzeba będzie jeszcze raz tam podjechać. Spróbujemy tutaj. Czyli tam mieliśmy coś takiego jak pakiety odrzutowe. Tak, tutaj. Tutaj jest ta żądełka. I co z nią? Przeskocz na drugą stronę. Chyba tyle. Ją po prostu bierzemy. <laughs> Myślałem, że można zagadać, ale nie. Nie można. Wow, teraz mamy żądełkę na plecach.
A świetnie się jeździ. Świetnie się jeździ takim wozem szybkim. Rewelacja. Masz żądełkę, proszę, przyjmij to jako nagrodę.
Dziękuję.
Oj, fajny. Światło antenowe. Myślałem, że tam ten wóz jego dostaniemy, ale nie. Światło antenowe. W porządku, 250. Teraz bardziej to doświadczenie się liczy. No i dobra zabawa, czyli tutaj nie mamy tych questów takich zielonych, więc polecimy sobie tu. Na parów poszukiwaczy. Bo tu też jest kilka. No i fajnie. Czyli jest jakaś taka hierarchia, które zadania będą nam dawały więcej, czyli powiedzmy, że wyścigi dają najwięcej, ale też rozgrywaliśmy praktycznie wszystkie, więc można po prostu dać inny level. Natomiast później są te zadania. Bo one tak 250 za każde.
Pardon!
Dzień dobry. Dusia. Szukałam złota w rzece, a tu nagle jakieś psotne delfiny mi z nim odpłynęły. Nie mogę popłynąć za nimi. Nie minęło jeszcze pół godziny od mojego posiłku. Zechcesz mi pomóc?
Masz chwilkę?
Dziękuję ci pięknie. Oj, co się dzieje? Poczekaj, aż delfin wyskoczy i złap zabrany samorodek. Dobra, mamy delfiny. Oj. Trzeba za nim lecieć, tak? Dobra, mamy jeden. Jeden samorodek jest. Czyli trzeba tak delfina aż wyskoczy. Oj, to nie będzie łatwe. Ale tak co jakiś czas wyskakują. Dobra, mamy drugi. Tylko trzeba je chyba oddawać od razu. Ten. O, dobra, trzeci. Nie jest źle. Dusia się ucieszy. Pewnie, że się ucieszy. Ale też fajne. Też fajne zajęcie. Dziękuję. Teraz mogę spłacić hipotekę.
Bardzo wdzięczna.
Superstar, rajdowiec. 250, elegancko. Wszystko się zgadza. Zaraz, zaraz będzie tutaj levelik. To zobaczmy, może byśmy się tutaj przenieśli. I tam jest jeszcze jedno blisko. Dzikość końskiego serca. Jak najbardziej. Może będzie ten koń, z którym walczyliśmy. Olgierd. A tutaj to robiliśmy?
Wcześniej, zaraz zobaczymy. Tak, to robiliśmy. Czyli tu spokojnie można bardziej te zadanka ogarnąć. No, podobny. Lula to jest. Mój chłopak ma końskie zdrowie. Zbudowaliśmy sobie związek oparty o zasadę, że darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Ale on lubi czasem pójść w galop. Powtarzam mu, żeby przestał fikać jak źrebak, ale gdzie tam? Pomożesz mi ściągnąć mu trochę cugle, zanim zrobi coś szalonego? Dziękuję ci ogromnie. Nazywa się Żeglarz i ma złote siodło. Słyszałem, że ma zamiar pokłusować do wielkiego kilofu i zrobić tam wszystkich w konia.
Pomożesz mnie no troszkę?
Świetne. Świetne. Złote siodło przy wielkim kilofie. Czyli kolejne poszukiwania. Wielki kilof. Czy my mamy taką mapkę? Taką mapkę mamy. Ale wielki kilof to jest tam. To jest dosyć charakterystyczne. I złote siodło. Może być wyżej. A jeszcze wyżej da się wjechać? To już może być ciężko, ale spróbujemy. Z lotu ptaka albo z lotu konia. A może gdzieś tutaj figluje. Gdzie tu może być koń? Może gdzieś tutaj bardziej? Tam jest, tak. <laughs> Widzę go. On się wdrapał na to. No to teraz mamy przejażdżkę. Cześć, cześć. Żeglarz. Dość już mam bycia dzikim koniem. Ruszamy z kopyta do Luli. Pewnie, że ruszamy. Z nitro. Ale ładnie się wdrapał tutaj. Ciężko go było znaleźć. Się bawią. Dziękuję ci za odwiezienie żeglarza.
Ale z ciebie słoneczko.
Zanim nasza historia miłosna zamieniła się w tą straszliwą opowieść pod tytułem Rety. Weź to w dowód mojej wdzięczności. Dziękuję, czyli mamy wyposażenia. Może sprawdzę, co tu nowego. 500, 250. Wyposażenie, bo mamy tutaj jeszcze nowy pojazd. Ale tu to była ta kosiarka. Natomiast jeszcze bym sobie sprawdził te bonusy. Bo tu troszkę tego jest. Zwiększa zasięg, tu jest taran.
Zdrowie, sterowność. To jest całkiem, całkiem. Natomiast my mamy tego przyspieszenia. To byśmy mieli maksymalną. Tylko tu mamy dosyć mało zdrowia. A może sobie weźmiemy tego, bo troszkę poszliśmy właśnie przyspieszenie na tym naszym tym szybkim, tak? Terenowy też jest nawet w porządku, więc niech będzie. Dobrze, no to teraz tu mamy dwa. Krewetkowa kradzież. Nazwy są świetne, tutaj takie gry słowne, rewelacyjne, zwłaszcza z tym koniem. No naprawdę bardzo dobre tłumaczenie tutaj. Postarali się twórcy. No i wiadomo, fajnie, że w takich produkcjach dla młodszego odbiorcy też no jest ten polski dubbing, to myślę, że obowiązkowa sprawa. Ale fajna rzecz. Wszystko tutaj gra, jest urozmaicenie. Co my tu mamy na przykład? 20. 20. Zobaczymy. 20 sekund. Oj. Rewelacja! Tutaj jest od razu złoty medal. 75. Ależ wydarzenie. Świetna sprawa. To tu sobie dojedziemy najpierw. A tu ewentualnie też będzie wyścig po drodze. Drift. O, jest awans. A to tamto jakby znikło. Ale w porządku, wszystko gra. Mamy awansik, to wszystko gra.
Darmowe zadanie, zero opłat.
Zero opłaty. Dzięki mnie moje zaprzyjaźnione delfiny umieją skakać, ale chyba nie wyszło mi to za dobrze, bo przestały spadać na ziemię. Dasz radę skoczyć w te prądy występujące i ściągnąć je z powrotem tam, gdzie ich miejsce, do wody? Powodzenia, niech delfiny obdarzą cię przyjaźnią.
Dobra, posłuchaj.
Oj, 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 delfiny. Tutaj mają się znaleźć, czyli my musimy po tych prądach. Tylko tu bym się musiał chyba wybić jakoś. A nie, w ten sposób. Tak, w ten sposób. Oj, będzie zabawa, oj, będzie zabawa. Bo tu bardzo to powietrze tak znosi. Ale tu chyba będzie w porządku. Tak, mamy jednego. Od razu może dostarczę, bo chyba po jednym trzeba.
Dobrze, mamy. Wow. No świetne. Taka fizyka tych pojazdów też naprawdę taka bardzo arcade'owa, bardzo przyjemna. No tu by trzeba go chyba z tej strony zaatakować. Tak. Z tej strony spróbujemy. No tylko tu by musiało nas troszkę wybić, bo nie wszystkie prądy od razu są na takim poziomie ziemi. Znaczy tu bardziej wody, ale nie wszystkie są na tym poziomie. Tu trzeba w miarę to wyczuć, które po kolei. O, na przykład ten byłby w porządku, żeby dojść do niego. Jasne. No tu trzeba troszkę się nagimnastykować. Dobrze, mamy. Mamy tego. Musiałem się ustawić pod dobrym kątem, bo on cały czas jest w ruchu i też nie wszystkie te wiry, one są na samym dole, czyli musimy tak stopniowo. Na przykład zacząć od takiego, który jesteśmy w stanie dosięgnąć i później coraz wyżej. Tak, i tak musimy tutaj zrobić. Ostatni delfin nam został. No, ale on jest teraz bardzo wysoko. Nie wiem, czy tu nie trzeba nawet trzech różnych użyć w tym momencie. Okej, mamy w ten sposób. Tutaj troszkę musiałem nakombinować. No, te wyzwania nie są takie łatwe, ale dajemy radę. Nie wiem, jak ci dziękować za ocalenie moich delfinów.
Imponujące i do tego wow!
One też są wdzięczne. Jak je kiedyś zobaczysz, trzymaj się i zatrąb. A na pewno zrobią sztuczkę albo podadzą ci pomocną płetw. No fajnie by było. Mamy bonus leczące driftowanie 250. No jesteśmy już na takim półmetku, jak teraz walczymy z tym levelem. No i w porządku. Krewetkowa kradzież jeszcze. Do sprawdzenia.
Jestem tu w kropce, wiesz?
Sylwia Szmuglerka okradła mi wszystkie kruche krewetki z grilla. Nie mogę jej dogonić. Jestem szefem grilla. Pomożesz mi trochę? Świetnie. To ja tu zostanę i przypilnuję grilla.
Dobra, słuchaj.
Znowu Sylwia Szmuglerka.
No to papatki!
Dobra, musimy jej rozbić po prostu ten pojazd. Już teraz wiemy.
Och, nonsens!
Już teraz wiemy, o co chodzi. Ale tym razem motorówki. Oj, jednak wjechała już tutaj na normalną trasę.
O, bezczelność!
Świetnie. Ej, te nie są naprowadzające, więc trzeba mieć się na baczności.
Ty złapać mnie? <laughs> Prześmieszne.
Świetnie.
O rety! Rozłożyło mnie!
Oj, bardzo szybko się udało. Udało ci się.
Mam u ciebie dług.
Krewetkowa złodziejka ma gorąco jak na grillu. Oj, i mamy nowy ponton. Policyjna motorówka pościgowa. A, czyli pewnie w każdej kategorii będziemy w stanie zdobyć taki pojazd. No ale tutaj sporo, sporo doświadczenia dostaliśmy. I bardzo szybko. No, pieniędzy oczywiście też. No to bardzo fajnie, bardzo fajnie. A tu był trójdopalenie. Tu mamy stówkę, czyli myślę, że jak uda nam się zrobić jakieś takie na 100, to też będzie nieźle. Ja bym się przeniósł tutaj. Myślę, że tutaj się można przenieść. I teraz spokojnie dojedziemy sobie w zabawę w kotka i myszkę. Tu podjedziemy sobie motorówką. Bez problemu. Tu powinien być jakiś dojazd. Tak. Zabawa w kotka i myszka. No jeden wyścig był taki w tym temacie, ale widzę, że znowu radiowóz? Tak, jesteśmy kotami i funkcjonariuszami policji. Ale to nie czas na pytania, bo Sylwia Szmuglerka znowu szaleje. To kocio sprytna złodziejka. Podwędziła mi kanapkę z rybą. To kototworne. Katastrofalne. Jak jej nie dogonisz, będę ciągle rzuciał kocimi żarcikami. Nie będę miał wyjścia. <laughs> Oj, nie masz. Miałtastycznie. Sam bym to zrobił, ale nie mogę jeździć radiowozem. Nie mam przeciwstawnych kciuków. No dobra. Ogarniajmy tę kuwetę. Świetne.
Wygląda na to, że czeka nas drobny pościg. Bez przesady!
Sylwia Szmuglerka.
Powierzchowna rana.
Pewnie, że powierzchowna. A ta?
Och, nonsens!
Ale idzie nam całkiem sprawnie już to. Dobrze, uzupełnienie zapasów. A i tu wywinęła się.
Przez ciebie rozlałam herbatkę.
Oj. Chyba jeszcze coś więcej zaraz.
O, wszystko się potentegowało.
Oj pani, co się stało? Aż chyba kotyliona zatańczę. <laughs> Dziękuję ci.
Oj, wygrano. I też jest na tym samym poziomie, powiedzmy. I to jest terenowy. No fajnie, czyli mamy wszystkie trzy, tak? Wszystkie trzy. A jeszcze bym sprawdził, bo tutaj było w specjalnych coś. Ostatnio wyposażenie. Tak, tu mamy ten policyjny wóz pościgowy, rewelacja. Wodny. I tu jeszcze są specjalne. Oj, to jest ten specjalny. Motorówka pościgowa. Policyjna motorówka pościgowa. Czyli to jest tylko tutaj. O, czyli w kategorii specjalnych. Dobrze, to wszystko się zgadza. To mamy jeden specjalny, zwykle to jest ten policyjny. 20 level. Szukamy kolejnych wyzwań. Tutaj na razie nie ma. Czyli najlepiej, gdybyśmy się przenieśli już na tą krainę. Na Strachowice. Tak, myślę, że tutaj. Jeśli nie, to będziemy robili sobie te wyzwania. No te wyzwania też są ciekawe, bo można je śrubować na złote medale. Jeśli uda się ten złoty wbić, no to jest naprawdę bardzo dużo punktów. Jeszcze zobaczmy, jakieś grzybki są. Bohaterska podróż. Tym razem zrobiliśmy bardzo ciekawe dodatkowe zadanie w parowie poszukiwaczy. Jesteśmy coraz bliżej 20 poziomu. Następne wyzwania już niebawem. Zapraszam do kolejnego odcinka LEGO 2K Drive. Do zobaczenia. Hej, hej, hej.